Szybka kąpiel, strój galowy i lecimy z fleszem. Z czym wam się kojarzą Krzyżacy Sienkiewicza? Bo jeśli ze szkolną ławką i obowiązkową szkolną lekturą, to chciałbym zaproponować nowe skojarzenie. Skojarzenie ze skąpo ubranymi dziewczynkami jak z anime. Za nietypową adaptację Sienkiewicza odpowiada chińskie studio Longyu, które postanowiło przerobić Krzyżaków na strategiczną grę karcianą o tytule Krzyżacy The Knights of the Cross. Co też ciekawe, w grze do obrony terenów Polski i Litwy będziemy mogli zastosować magię. To jak? Skłaniacie się ku oryginałowi czy adaptacji?
Knocked off your feet. It's hard. Bloody hard to get back up.
Broken Roads to klasyczna gra RPG inspirowana pierwszymi Falloutami. Gra ta otrzymała nowy, śliczny trailer, a studio Drop Beer Bytes potwierdziło, że w ten tytuł będzie można zagrać na targach Gamescom 2022. Broken Roads to postapokaliptyczny RPG w rzucie izometrycznym, a osadzony jest w Australii. Gra ma stawiać na silną immersję, kwestie filozoficzne i znaczące wybory moralne. Warto dodać, że w skład deweloperów wchodzą m.in. twórcy Planescape Torment, więc ciekawe, co z tego wyjdzie.
Alone.
I lived every moment over and over.
Na przestrzeni lat Wizards of the Coast sporadycznie wypuszczało specjalne sety kart, których celem była karciana reimaginacja zewnętrznych uniwersów, jak na przykład świat Warhammera, The Walking Dead czy Fortnite. Żaden z crossoverowych setów nie trafił jednak jak dotąd do online'owej wersji Magica, Magic the Gathering Arena, jednak ma się to zmienić w przyszłym roku razem z setem The Lord of the Rings Tales of Middle-earth. Aragornem i Frodo rzucimy na stół w 2023 roku, a set ma być inspirowany bezpośrednio książkami, a nie późniejszymi adaptacjami. Zagracie?
And when backed against.
A Plague Tale Requiem otrzymało kolejny zwiastun skupiony na prezentacji gameplayu. Do premiery gry zostały tylko 2 miesiące, a twórcy chcą, by gracze wiedzieli, czego się spodziewać. Mocnej historii, skradania i dostępnych do dyspozycji graczy uroczych sztuczek, takich jak manipulacja hordami szczurów, by te pożarły wrogów żywcem. Uhu, moje ulubione. Gra zadebiutuje 18 października.
We claim to be the new gods.
Tower of Fantasy jak na MMO przystało boryka się z cheaterami. Twórcy aktywnie z nimi walczą, publikują informacje o tysiącach zbanowanych kont, jednak nie mają oni łatwo. Po pierwsze, zbanowanych zostało wielu uczciwych graczy, którzy po prostu modyfikowali jeden z plików gry, by uporać się z bugiem, który odpalał im tak zwany blue screen of death przy próbie odpalenia gierki, a z kolei wielu cheaterów, na przykład tacy, którzy posiadają większy poziom supresora niż jest to obecnie możliwe grając w uczciwy sposób, nadal beztrosko korzystają z gry. Dobra, to teraz czekamy, co na to wszystko powie sam Sienkiewicz.